Siemano, z tej strony Patryk i mam dla was kolejny gameplay z komentarzem ode mnie oczywiście. Dzisiaj jest to wyjątkowo Call of Duty Black Ops dwa, chociaż nie wy-, wyjątkowo, może i nie wyjątkowo, ponieważ e, jakoś ostatnio zaczęło mi dobrze iść w Black Opsa drugiego i się zagrywam e, dosyć często, także e, myślę, że jeszcze kilka gameplay zobaczycie. Ten gameplay jest naprawdę dobry jak dla mnie. E, mam jeszcze jeden trochę lepszy gameplay, ale też trochę dłuższy, ten trwa lekko ponad sześć minut. E, I generalnie pod koniec tego filmiku zobaczycie, jak uzyskać Wiedźmina drugiego za darmo, także e, wyczekujcie, jeśli chcecie, to sobie już przewincie, ale możecie mnie oczywiście jeśli wy, jeszcze wysłuchać e, i po prostu posłuchać, o czym chcę dzisiaj wam powiedzieć i tak dalej, i tak dalej. Także tak jak powiedziałem, Black Ops dwa, klasa wam się gdzieś wyświetli za A N M dziewięćdziesiąt cztery. No i co do tego Black Opsa drugiego, to powiem wam, że mam jeszcze właśnie ten drugi gameplay z mapki Express. On trwa chyba ponad dziewięć minut, bo tam trochę się ta mapka jest zdecydowanie większa i mam chyba wynik czterdzieści trzy do siedmiu, także chyba mój najlepszy wynik w Call of Duty Black Ops dwa. Ten, ten wynik tego meczu, już wam zaspoileruję, jest to trzydzieści, trzydzieści do trzech i używałem tutaj takich streaków jak samolot zakłócający, Stealth Chopper i, i Gwiazda Polarna, czyli Lodestar. I nie wiem dlaczego, kiedy wbiłem tą Gwiazdę Polarną, strasznie mi się ekran trząsł, nie wiem dla-, dlaczego. Mam nadzieję, że to nie dlatego, że nie wiem, że wbiłem i tak mi się ręka telepotała, chociaż nie wydaje mi się. I ostatnio też jak wbiłem właśnie tą Gwiazdę Polarną, to, to po prostu tak mi się ręka telepotała. Napiszcie mi, czy, czy po prostu ekran zawsze tak lata w tej gwia-, Gwieździe Polarnej, bo, bo sam naprawdę nie ogarniam. Tutaj zobaczcie, jaki był straszny fart, bo myślałem już, że zginę, że ten Predator leciał na mnie dosłownie i generalnie no bardzo blisko było do mojej śmierci, zdecydowanie bardzo blisko, ale jakoś udało mi się przeżyć na wielkim farcie i to pozwoliło mi do właśnie wbicia dalsze, dalszego mojego streaka, no bo tutaj trochę nabiłem tych, tego streaka, ten streak jakiś tam na pewno powyżej dziesięciu chyba było, coś koło tego i po prostu udało mi się wbić, wbić te wszystkie perki i ten do, dosyć dobry wynik. Generalnie jest to likwidacja potwierdzona, na której no powiedzmy sobie nie jest jakoś trudno wbić te streaki, ale jednak dla mnie jako takiego niedzielnego powiedzmy sobie gracza Call of Duty Black Ops dwa, no to po prostu jest to dosyć ciężkie, aczkolwiek jednak do zrealizowania. Tutaj mi się skończyła właśnie amunicja w A N dziewięćdziesiąt cztery, którym sobie dzisiaj właśnie grałem. No i cóż, no i musiałem podnieść tego, mm, kurde, to wygląda jak Type, ale jest light machine gunem, który jest naprawdę dobry. Strzelałem seriami, nie seriami, a może po prostu starałem, starałem się nim grać jak Rambo zdecydowanie, bo waliłem cały czas bez przerwy, jeśli jakiegoś przeciwnika z daleka widziałem. I generalnie moja porada taka dla was na Nuketown to granie zdecydowanie defensywnie. Ja tutaj nie potrafię na tej mapce grać e, ofensywnie, że wybiegam i od razu biegnie na, biegnę na spawn przeciwnika, ponieważ ja generalnie w akcjach sam na sam W Black Opsie drugim jestem naprawdę słaby i zazwyczaj właśnie je przegrywam i po prostu ginę. Tutaj już zauważycie sami, że zaryzykowałem, powiedział, powiedziałem sobie, a pierdzielę, pobiegnę po ten dogtag, e, może ta gwiazda polarna zostanie wbita przeze mnie, no i mi się udało, dobiegłem tego dogtaga. E, zazwyczaj mam takie szczęście, że zawsze jak biegnę po, po nieśmiertelnik, to niestety, ale ginę przy, przy samym końcu. E, tutaj taka nieszczęsna akcja, bo już chciałem mu kosę wbijać i grałem wcześniej w Call of Duty cztery, e, a tam kosę mam na, na innym przycisku i po prostu nie zdążyłem wcisnąć tej kosy, chociaż e, każdy wie, jak e, nóż w Black Opsie drugim działa, kiedy po prostu tak jakby chcemy skosować kogoś, nie, nie trzymając tego noża, noża w dłoni od razu. To naprawdę jest, jest ciężko, nie ma takiego czegoś jak komando, może to i dobrze, może to i źle, ponieważ no, te noże generalnie w Call of Duty Black Ops dwa w ogóle, ale to w ogóle nie wchodzą, to jest po prostu hańba zostać zabitym z noża, no ale czasami się zdarza zdecydowanie. Tutaj jak widzicie wbiłem już Lodestar, no i generalnie, generalnie, Jezu, cały czas powtarzam, powtarzam to słowo, jak widzicie od tamtego filmiku konkursowego weszło mi to w głowę i niestety, ale to powtarzam. I oczywiście zapraszam Was do lajkowania dalej mojego filmiku konkursowego na, na kanale Pingwina, link macie w opisie. Co do jeszcze mapki Nuketown, jak na niej grać, tak jak powiedziałem, gramy defensywnie, cały czas staramy się strzelać z respa na resp, ponieważ wiadomo, przeciwnicy wybiegają z respa na resp i po prostu łatwo jest ich zabić. Nie wychylam się jakoś strasznie, mniej więcej jak są te dwa domki, to wychylam się może do, do połowy tego płotu, który jest tam po lewej stronie, jak teraz widzicie, i moim zdaniem jest to najlepsza taktyka takie, dla takiego dosyć słabego gracza w Call of Duty Black Ops dwa. Ja ogólnie kiedy widzę mapkę Nuketown, to staram się ją unikać szerokim łukiem, no ale wiadomo, gracze Call of Duty są bardzo napaleni na Nuketown i Hijacked, no i niestety ona jest bardzo często, chociaż Hijacked strasznie polubiłem, tak Nuketown jeszcze nie do końca, aczkolwiek już powiedzmy sobie, że rozkminiłem jak, jak grać w tą mapkę i po prostu no już wiem mniej więcej jak, jak, no jak się to robi, tak, jak, się, jak na niej grać i tak dalej, i tak dalej. Powiedzmy, że przekonałem się trochę do niej, aczkolwiek myślę, że nadal moją ulubioną mapką właśnie w Call of Duty Black Ops dwa jest mapka Express, w której właśnie dostaniecie gameplay w, nas w następnym filmiku z Call of Duty Black Ops dwa. Naprawdę nie wiem, kiedy on się jeszcze pojawi. Co do jeszcze tego gameplayu, używałem tutaj miny skaczącej i powiem wam, że mina skacząca to jest naprawdę bardzo fajne urządzenie, bo mniej więcej ja traktuję minę skaczącą tak jakby, a jakby wam to powiedzieć, jako taki granat. Jak szybko widzę jakiegoś przeciwnika, to od razu staram się rzucać to pod nogi i po prostu e, mój przeciwnik bardzo szybko ginie i po prostu czasem się nie zdąży położyć, bo nawet nie skuma, że, że rzuciłem tą minę skaczącą e, i po prostu pomaga mi. W tym gameplayu jakoś tego specjalnie nie zauważycie, bo tak często tego nie używałem i moi przeciwnicy e, używali tej takiej zabaweczki, która niszczy wrogi osprzęt i właśnie mi niszczyli tą, e, tą moją e, tą moją minę skaczącą. No i właśnie tak, e, zobaczcie jak działa ta mina, o, o co mi chodzi z tym działaniem tej miny skaczącej w następnym gameplayu z Black Ops dwa, bo z tego co pamiętam to właśnie E, właśnie tam, właśnie tam mi wychodziło to, to, to robienie właśnie, to, to zabijanie z tej miny skaczącej, e, tak jak wam powiedziałem, w ten sposób. Także generalnie dziękuję wam za obejrzenie mojego filmiku, wbijajcie na konkurs, na filmik konkursowy do Pingwina, lajkujcie mnie, żebym wygrał ten mikrofon, e, lajkujcie ten filmik i jeszcze zostańcie na poradnik, jak zrobić darmowego Wiedźmina. E, i do usłyszenia, trzymajcie się, siemano! Siemano, tak jak na początku filmiku wam powiedziałem o tym Wiedźminie dwójce, teraz wam pokażę mniej więcej, e, jak to zrobić. E, także jak dostać tego Wiedźmina dwójkę oczywiście. Także wchodzimy na stronę gog kropka com, e, scrollujemy stronę w dół, generalnie jest to strona, na której jest naprawdę, ale to naprawdę duża wyprzedaż, macie bardzo tanie gry, e, po bardzo niskiej cenie. E, no i mamy tutaj The Witcher dwa, mm, plus jeszcze jakaś tam gierka, sam nie wiem jak ona się nazywa, to znaczy wiem jak się nazywa, ale po prostu nie wiem co to za gra, ona mnie nie interesuje generalnie. Um, interesuje mnie tylko Wiedźmin dwu-, drugi. E, kim-, klikamy zarejestruj się. Ja generalnie już na jednym koncie sobie, e, robię tego Wiedźmina dwójkę tak jakby, żeby go dostać, ponieważ, e, tydzień dokładnie trzeba poświęcić czasu, żeby tego Wiedźmina dostać, także, e, zróbmy sobie jakąś nazwę dowolną użytkownika, powiedzmy sobie Patryk, e, F P S, e, e-mail, zróbmy mój prywatny e-mail, e, ok, chyba W P to było, tak jest. E, no i jakieś tam hasło wpiszę oczywiście. E, ok. O, zalogujemy się, zarejestrowaliśmy się oczywiście. E, no i, no i najlepiej zapiszcie sobie w jakiejś zakładce tą stronę gog kropka com i codziennie, ale to przez tydzień, codziennie wchodźcie na tą stronę i po prostu klikajcie w ten plusik. I teraz wam wyskoczył czas, na który, e, który polega na tym, że będziecie mogli znowu kliknąć ten plusik, e, za szesnaście godzin, także e, kiedy uzbieracie siedem tych plusików, czyli siedem tych ptaszków odznaczenia, że, że kliknęliście, to po prostu, e, przez tydzień, za tydzień dostaniecie Wiedźmina. Sam nie wiem, ile jeszcze ta promocja potrwa. Mam nadzieję, że jeśli jeszcze ten filmik, e, wrzucę, to jeszcze ona będzie trwała, także, e, bierzcie się do roboty i po prostu wbijajcie, żeby zrobić sobie Wiedźmina, to znaczy zdobyć Wiedźmina. Także do usłyszenia, zlajkujcie, jeśli wam pomogłem i siemano.